Tutaj mam zdjęcie rentgenowskie, które robione było tam po kilku miesiącach wyjścia ze szpitala. Widać ponad sto kuleczek mam w nodze, tych odłamków.
Jak to się stało, że pan miał ten rewolwer przy sobie?
Proszę pani, ja powiem pani taką rzecz. A gdybym ja miał miecz świetlny, nie, nie zastanawiaj się pani nad tym, czy były podstawy do obrony koniecznej, tylko dlaczego ja miałem rewolwer.
Bycie prawnikiem w jednym mieście wcale nie oznacza znajomości.
Groził popełnieniem przestępstwa na szkodę Włodzimierza i Marioli, to jest pobicia ich, gdzie groźba ta wzbudziła w pokrzywdzonych uzasadnioną obawę jej spełnienia, to jest czyn karalny z artykułu sto dziewięćdziesiąt paragraf jeden kodeksu karnego, postanawia. W punkcie pierwszym uznać, że nieletni Bartosz Kościelski dopuścił się popełnienia czynu karalnego wyżej opisanego i za to na mocy artykułu sześć punkt jeden U P N zastosować wobec nieletniego środek wychowawczy w postaci udzielenia upomnienia.
Z racji y, sytuacji, że tą osobą w tej sprawie poszkodowaną jest były sędzia, prokurator i obecnie adwokat, to żaden z toruńskich prawników w mojej ocenie nie powinien prowadzić tej sprawy z racji czystości, jasności tej sprawy, klarowności, żeby nikt nie podejrzewał nikogo tutaj o jakieś subiektywne odczucia, żeby zachować pełen obiektywizm.
A pan, który go postrzelił, który zrobił mu tak krzywdę na całe życie, można by powiedzieć, nie wiadomo jakie konsekwencje będą dalsze z tego, został, no, na razie nie podjęto żadnych środków, jeżeli chodzi o tego pana. Nie zbadano sprawy, dlaczego strzelał, z jakiej odległości, z jakiej broni.
Pracował tutaj, zna się z tymi ludźmi, dlatego ten wyrok jakby dla niego, nie? Pomagający mu.
Odrzucenie przez sędziego na ostatniej rozprawie piętnastu wniosków dowodowych złożonych przez samego Bartosza, jak również odrzucenie prośby o jawność rozprawy, jak również o możliwość nagrywania głosu na rozprawie.
Tak, siła, plecy, że tak powiem brzydko, a y, sprawiedliwości nie bardzo.